Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Shopee. Czy da się z nimi ostrzyc? Może napompować wodę. Albo ten stos ciekawych rzeczy wybrałem sam. A są one w większości z puli strefy elektroniki, na którą od niedawna są stałe okazje na Shopee. Zarejestruj się z linku w opisie. Na przykład znalazłem premium słuchawki, które w zestawie mają tak dużo rozmiarów gumek. O promocjach wspomnę wam już za chwilę, ale najpierw zacznijmy od gadżetu, który jest odkryciem Tivolta. To Soda Stream z próbkami smakowymi. Kupiłem go za 369,99, ale za jakiś czas koszt powinien się zwrócić. Przynajmniej jak będziemy z niego korzystać. Saturator, bo tak to się profesjonalnie nazywa, zamienia zwykłą wodę w gazowaną. Świeże bąbelki bez wyrzucania butelki. Napełniamy butelkę zimną wodą do wyznaczonej linii. Montujemy ją w urządzeniu, naciskamy przycisk nasycania i ile razy przyciśniemy, tak woda będzie gazowana. Bierzemy butelkę i możemy się cieszyć świeżo nabąbelkowaną cieczą. Teraz, żeby nadać jej smaku, wystarczy dolać syropu. Podobne. Fajnie, że to jest ekologiczne podejście do tematu wody, bo dużo się zużywa plastiku w butelkach i wiem, że Tivolt teraz zamiast chodzić i kupować całe zgrzewki, to po prostu gazuje sobie wodę samemu w domu. Też jest jeszcze inna kwestia dotycząca samych nabojów, które są tutaj w środku, bo istnieją konwertery do tego, żeby podpiąć większe butle, a niekoniecznie wymieniać tą, która jest standardowo tutaj zamontowana. Albo którą montujemy samemu, bo ją się co jakiś czas wymienia, jak nam się skończy, przyjeżdża kurier, ale to wszystko macie opisane na stronie, więc was nie będę tym zamęczać. A co najważniejsze, ze względu na to, że jest w środku nabój, z którego są bąbelki, to nie potrzebuje całość zasilania. Na koniec zrobimy sobie takie podsumowanie przedmiotów fajne, niefajne i mech. Teraz, skoro piciu mam, to mogę sobie usiąść i moją uwagę zwrócił stolik do laptopa. Może będzie godnym następcą frontu kuchennego podklejonego pianką, z którego korzystam od lat. Powiem wam, że zdecydowanie, choć zrobiony nie super dokładnie, a niektóre miejsca można naprawić papierem ściernym, jest znacznie stabilniejszy niż się spodziewałem i nie grzeją się od niego tak nogi jak z pianki i chyba będę go używać po prostu tutaj w łóżku. Ma jeszcze mini szufladkę, do której można schować tą mini blokadkę i wtedy elegancko wszystko jest w jednym miejscu schowane. A co to? Czy to pendrive sushi krewetka? To pendrive sushi krewetka, ale mój laptop nie ma miejsca, jak go podłączyć. I co teraz? Żeby móc go podłączyć, kupiłem przejściówkę na Thunderbolta, która ma nawet więcej złącz. Choć ma też swoje ograniczenia, jak na przykład HDMI z 4K 30 klatki, ale jest to jedna z tańszych tego typu
30 klatki?
A jak mi braknie miejsca, bo 8 giga to za mało, to zawsze mogę skorzystać z obudowy na dysk i z powodzeniem z mojego starego dysku mogę zrobić wypasionego pendrive'a. Gdy jednak często żonglujemy takimi dyskami, to pomocna może się okazać taka przejściówka. Tylko że oba te gadżety są ograniczone przez transfer USB i działają tylko na SSD, bo w przypadku podpięcia dysku HDD niestety przy benchmarkach oba się wyłączają, więc brakuje im trochę mocy. A dla prawdziwych koneserów dysków wchodzi cała stacja dokująca, gdzie z powodzeniem wchodzą 2,5-calowe dyski SATA oraz IDE. Wchodzi informatyk do sklepu, jest SATA? Nie, to IDE.
Z 3,5 cala przy IDE dysk mi nie chciał ruszyć, ale może jest za stary. Ale samo urządzenie pozwala chociażby na odczytywanie kart CF czy SD, a nawet można robić backup, więc się przyda. W ogóle wziąłem najniższy możliwy model tej stacji. No cóż, ile to już było tych produktów? Powiem wam, że ciężko jest tutaj to wpisać bez klawiatury numerycznej. Ale najpierw o okazjach. Ruszyła strefa elektroniki. Najniższe ceny na rynku, niesamowite okazje do minus 30%, gwarancja bezpiecznych zakupów i ciągłe okazje, które warto codziennie śledzić. Zarejestruj się z linka w opisie, a dla nowych użytkowników jest kodzik. Minus 10 zł na pierwsze zamówienie za minimum 15 zł. Ważny do 23 października. Jak czegoś nie wiecie, nie jesteście pewni, to sprawdźcie na dole w opisie jest wszystko. Przekalkulujcie sobie. Na przykład właśnie z wykorzystaniem takiego bloku na USB. Są mega tanie, a ja się mogę przenieść na klawiaturę TKL przy komputerze. A jak klawiatura w laptopie was denerwuje, to może pora zainwestować w mechanika. Ten nie dość, że jest jednym z najtańszych, to napisałem na nim cały scenariusz. Mechaniczne przełączniki to jakiś klon niebieskich, nie chodzą idealnie. Jak na dzisiejsze standardy to powiedziałbym wręcz, że przeciętnie, ale i tak są znacznie lepszym wyborem niż wiele klawiatur membranowych. Najgorsze w pisaniu jest to, że jak się klika spację trochę od góry palcem, to ona się lekko tak jakby przycina. No i to, że klawiatura jest dosyć jednak giętka, co powoduje, że strzeliła. Nie rozumiem, po co ludzie robią te testy klawiatury, czy się gną, czy się nie gną. No tutaj muszę naprawdę dużo siły używać, żeby ona się rzeczywiście zaczęła giąć. Dalej piszę. No jest lekko giętka klawiatura, a czy w ten sposób jej używasz? Patrz, jaka jest profilowana teraz. <laughs> Normalnie działa.
Już raczej działać nie będzie.
Czekaj, czekaj, ja mam wersję WASDL WSADLS. Ta część, co się świeci, to działa. I teraz co jest najlepsze, chciałem mieć mechanicznego numpada. Możesz zobaczyć. Kurczę, 9 nie działa. <laughs> A o takiej mini klawiaturze, ale bez podświetlenia, robiłem już kiedyś materiał. I wiecie co? Układ klawiszy, gdzie są równo ustawione, jest średnio wygodny, ale na pewno lepszy niż wpisywanie treści na pilocie telewizora. Co prawda nie działa we wszystkich aplikacjach, ale na przykład w YouTubie, gdzie często ktoś czegoś szuka, działa. Kupiłem sobie obcinaczki, bo swoje ciągle gubiłem, a ten mini ściągacz do izolacji podglądałem u jakiegoś montera i za 2,90 nie mogłem sobie odmówić. Wiecie, że nożyczki fryzjerskie potrafią kosztować nawet kilka tysięcy? Mój znajomy barber tnie takimi za 1500 zł, a co jakby spróbować mnie ostrzyc z nożyczkami za 79 zł? To było dla niego wyzwanie, bo to nożyczki dla praworęcznych, a on jest leworęczny. Nie posmarujesz? Nie pojedziesz. I tak też Damian wziął się za profesjonalne testy. Byłem gotów na wszystko, nawet na to, że wyjdę z fryzurą na bleka. Czuć było, że nie tną idealnie, ale i tak dawały radę. Nie wchodziły we włos jak w masło. Ale finalnie z ulizanego wymoczka powstał prawdziwie dorodny ziemniak. I co sądzisz o nożyczkach?
No co ziemniaku, powiem ci, że tak, no jako awaryjne dwojga złego będą.
79 zł.
O kurde, no to nie powiedziałbym.
Każda praca jest przyjemniejsza, jak w tle leci dobra muzyka. Wziąłem do sprawdzenia dwa głośniki. Pierwszy zaciekawił mnie, bo świeci. I choć ma nawet radio FM, to nie uważam, by był godny polecenia, bo brzmi bardzo słabo i ma dźwięki chyba skopiowane.
Bluetooth mode.
Kojarzysz, z czego to jest, nie? No nie? Od innego producenta. A drugi jest o tyle ciekawy, że mimo fabrycznego opakowania wygląda jak używany. To są jego prawdziwe dźwięki. Ale ma w sobie wbudowanego powerbanka, a z podobnego rozwiązania korzystam od lat. Tylko mojego głośnika już nie ma w sprzedaży. Czy ten będzie godnym następcą? Brzmi całkiem spoko jak na głośnik wodoodporny, tylko jeden ma problem z głośnościami, bo to jest najciszej jak się da ustawić, więc jest stosunkowo cicho i to jest połączone z telefonem, więc nie da się ciszej na iOSie przynajmniej ustawić. Za to jak się podgłaśnia, to nawet 1/8 czy 1/7 całej skali głośności to jest połowa dopiero, a muszę już krzyczeć, żeby mnie było w ogóle słychać. Masakra. Ale brzmi fajnie. Moim zdaniem to jest spoko głośnik. Czasami jednak lepiej, żeby muzyka grała tylko w naszej głowie. I tutaj szarpnąłem się na coś znacznie droższego niż wszystkie inne produkty. Czy warto było tyle wydać na słuchawki zabezpieczone mini pianką akustyczną? 6 dodatkowych par gumek, adresowalne LEDy, ciekawy design i milutki materiał. Brakuje mi automatycznego pauzowania utworu w momencie, kiedy wyciągniemy jedną słuchawkę, albo możliwości ściszania albo zgłaśniania utworów w trakcie korzystania z nich. Da się przerzucać utwór do przodu czy pauzować, ale nie da się wrócić do poprzedniego. Za to dźwięk jest potężny, bardzo mięsisty bas i słuchawki są wygodne. Ale za krótko z nich korzystałem, żeby coś więcej na ich temat powiedzieć. Na Shopee nawet da się kupić papier do ksero, a to dobrze, bo akurat mi się skończył do drukarki. Natomiast prawdziwie gadżeciarski smaczek zostawiłem na sam koniec, czyli mini drukarkę termiczną do zdjęć. Pudełko być może do niczego nie zachęca, póki nie zaglądniemy do końca. Tak, to jest ta drukarka. Można jej otworzyć brzuszek i w środku widać papier termotransferowy. Czy papier termiczny to się mówi? To jest papier termiczny, taki sam jak jest w drukarkach w kasach fiskalnych z paragonów. I patrz, nawet się odrywa tak jak paragony. Z tej drukarki za pomocą aplikacji iPrint można wydrukować przykładowo stronę. I jak zobaczycie, to jest na przykład wydrukowany mój Instagram. Widziałeś, kto się tutaj załapał? Izak i Pago. <laughs> Pozdrawiamy. Teraz ja się połączyłem z tą drukarką, mam tryb zdjęć i uwaga, zrobię zdjęcie Dagmarze. Zobaczycie, jak to wygląda z drugiej strony. To jest zdjęcie Dagmary. Włączę gotowe. Mamy zdjęcie przerobione i klikamy drukuj. Dagmara, będziesz zajmować 9 cm według aplikacji, tyle ona nam podaje w tym momencie. Już rozumiesz, czemu jest tutaj ten uśmieszek? Patrz, jak ty jesteś wydrukowana. Popatrz się na pamiątkę dzisiejszego dnia. <laughs> Masz, zachowaj zdjęcie jak paragon.
Dziękuję.
To jest tak naprawdę drukarka dla dzieci, więc na przykład szablony mamy takie dosyć charakterystyczne i proste, ale spróbujmy wydrukować sobie baner. Nie, to będzie za długie. Chwila. Można drukować dokument z sieci, czyli na przykład mój Instagram, ale do zrobienia będziemy mieć całe lorem ipsum.
Fajne to jest, coś jest w tym takiego satysfakcjonującego. Tylko muszę sobie kupić trochę więcej tego papieru, żeby móc więcej drukować. Kiedyś w głowie miałem taki pomysł, żeby zrobić właśnie drukarkę do zdjęć do smartfona. To jest co prawda bardzo ograniczona drukarka, bo może tylko dwa kolory drukować. W sumie to jeden, a drugi jest po prostu kolor papieru, ale ostatecznie wyobraźcie sobie jedną rzecz. Przykładowo przychodzą do was znajomi i proszą was o hasło do Wi-Fi, a wy to robicie w sposób bardziej zaawansowany. Wy im po prostu dajecie QR koda ze swoim dostępem, więc jak zeskanujecie, to będziecie mogli się podłączyć do mojego Wi-Fi. Proste? Proste. I jakie praktyczne. Jeszcze raz. To jeszcze nie zdążył zeskanować, to proszę, to jest QR kod. Połączyło cię z Wi-Fi?
Tak.
Dobrze. W starożytnym Rzymie Cezar mógł zostawić łapkę w górę, więc zostawcie i wy i spójrzcie na te wszystkie rzeczy. Po pierwsze, stolik. Fajna sprawa, ja bym go zostawił, używałbym. Całkiem stabilny, jak za tą cenę uważam, że to jest fajny sprzęt. Może design się komuś nie podobać, bo są tutaj jakiegoś rodzaju kwiatki, ale tak jak mówię, cena, jakość, myślę, że będę spokojnie z niego korzystać. Następnie nawinął mi się ten głośnik. Jest wodoodporny, jest całkiem fajnie zrobiony i pomijając fakt, że jest pouszkadzany pewnie już w fabryce, uważam, że to jest całkiem fajny sprzęt i fajnie gra i kupiłbym go ponownie. Natomiast drugi głośnik, bo ciężko to nazwać głośnikiem, nie brzmi zbyt dobrze i za te świecidełka nie warto dopłacać i to widać, że to jest kopia pewnej znanej firmy i wolałbym uniknąć tego typu tego, więc słuchawki Edifiera moim zdaniem brzmią bardzo fajnie.
Głośnik?
Jak się uda wsłuchać chwilę w ten dźwięk, to słuchawki są nie dość, że przyjemne, to brzmią bardzo potężnie. Jak się słucha ciszej muzyki, to brzmią moim zdaniem lepiej niż głośniej, bo jak jest głośniej, to jest zbyt dużo basu, ale ogółem myślę, że Dagmarze się przede wszystkim spodobały, więc nawet na żadną kupkę nie lądują, ona sobie je bierze. Ona ich używała przez ostatnie dni głównie, dlatego się jej nie przysłuchałem. Obcinaczka fajna, ściągacz do izolacji fajny. Gdyby to było troszeczkę lepszej jakości, a nie świeciło aż tak bardzo plastikiem, to byłoby spoko, ale że to jest najniższa konfiguracja i prędkości są dosyć wolne, to to jest takie mech, bo też nie będzie to aż tak bardzo praktyczne. Klawiaturka, gdyby nie była aż tak bardzo plastikowa, byłaby zdecydowanie na tak, teraz jest po prostu na tak. Drukarka do zdjęć, zdecydowanie fajny gadżet, kupiłbym go jeszcze raz i dalej będę drukować QR kody ludziom. Przejściówka na Thunderbolta, tak. Przejściówki to z tej bym zrezygnował ze względu na to, że łatwo jest tutaj urwać port i raz mi jeden mój znajomy, z którym pracowałem przez parę ostatnich lat, urwał port w jednym dysku, który był limitowanym z Navi. Tak, SSD-ka miałem 128 giga z Navi. No urwał mi. Wyciągał z komputera, miałem zamontowany na boku w obudowie NZXT S340 Elite i po prostu jak odpinał SATę, to rozwalił mi ten port. Natomiast tutaj się po prostu łatwo wsuwa, więc to zostawiam i mimo, że to HDD-ków nie jest w stanie napędzić, to wiele tego typu przejściówek HDD-ków nie napędza. Natomiast to daje na kupkę nie. Za to ten dysk jest fajny, więc ja go daję tak, ale to on nie był z odcinka. Pendrive Sushi. Niestety, ale meh, dlatego, że jest po prostu zbyt gruby i wiele laptopów nie pozwala na podpięcie takiego pendrive'a i zajmuje zbytecznie dużo miejsca i wcale nie jest jakiś super. Ta klawiatura niestety nie jest do końca klawiaturą, nie jest traktowana jak klawiatura we wszystkim, bo widzieliście, że nie zawsze da się z niej korzystać, żeby coś wpisywać. Ogółem bardzo duży plus za to, że świeci, będę z niej korzystać przy Telewizorze. Papier to papier, chociaż niska gramatura, to papier się przyda zawsze. Ta klawiatura jak była jeszcze w całości, a nie w formie dwóch klawiatur, to korzystało z niej się całkiem nieźle, ale niestety na przykład klawiatura, wciskając z tej strony troszeczkę w dół, bardzo często mi się blokowała spacja. Ogólnie jest to słabej jakości klawiatura. Jak za 50 zł spoko, ale już po tym jak miałem do czynienia ze znacznie droższymi klawiaturami, to niestety, ale z niej mi się zbyt dobrze nie korzystało. I na koniec mamy Soda Streama, z którym miałem najwięcej problemów, bo z jednej strony po tym jak zobaczyłem, jak wygląda samo urządzenie, to uważam, że ono jest przepłacone i 350 zł za kawałek plastiku to jest totalny bezsens, więc poszło na kupkę nie. Natomiast z drugiej strony idzie to w stronę mech, bo finalnie produkt bardzo fajnie działa i nie mam co do niego żadnych ale, mimo że jest wykonany jak jest wykonany. A finalnie stwierdziłem, że to powinno lecieć na kupkę jak najbardziej tak. Nie dość, że butelki są bardzo fajnej jakości i bardzo fajnie wykonane, to oprócz tego nie wypiłem tak dużo czystej wody w przeciągu ostatnich tygodni, a może nawet miesięcy, jak dzisiaj podczas robienia tych testów. Więc jeżeli ma być coś, co ma mnie zmusić do pojenia się wodą, to zdecydowanie jestem tutaj na tak. I fajnie jest poczuć swoją własną wodę z kranu, kraniczankę w formie gazowanej. Masz coś do dodania? Ty tylko odjęłaś mi słuchawki z mojej puli rzeczy. A i nożyczki oddałem Damianowi, zostawiłem jako takiego małego easter egga, więc jak się z nim kiedyś spotkacie na strzyżenie, to być może będzie mieć ze sobą fioletowe nożyczki z odcinka. Ja wam na koniec przypominam o strefie elektroniki na Shopee i codziennych okazjach oraz moim kodzie dla nowych użytkowników, który pomoże wam kupić taniej. No i tak jak zwykle wszystkie szczegóły oraz linki do produktów znajdują się na dole w opisie. Poza koszykiem antyinflacyjnym Shopee rusza z 10-10 tarczą antyinflacyjną od 26 września do 10 października, gdzie znajdziecie jeszcze większe okazje dzięki gwarancji najniższej ceny. Szczegóły także w opisie. A ty co tu jeszcze robisz? Filmik się skończył. Idź stąd.